Dzień dobry. Tym razem chciałabym się usprawiedliwić, wytłumaczyć tytuł mojej powieści Samobójstwo. Ja wiem, skojarzenia są mroczne, ten tytuł odpycha. Ja sama nie lubię go wypowiadać, zwłaszcza przed przyjaciółmi. Nie wiem, odczuwam jakiś wstyd, ból emocjonalny, bo mam wrażenie, że każdy, może nie każdy, ale większość czytelników utożsamia bohatera z autorem. Nie róbcie tego, proszę. Jednak ten tytuł ma dwie podstawowe zalety. Po pierwsze, przykuwa uwagę, a po drugie, zapada w pamięć. Raz powiem samobójstwo i nikt już nie musi zapisywać, pamiętają. No cóż, ten tytuł nie dotyczy tylko aktu zabicia się, a powieść nie jest mroczna ani pesymistyczna. Jest to trudny optymizm, bo tego jestem zwolenniczką. Łatwy zostawmy dla naiwnych, a pesymizm dla zgorzknialców. Nie chodzi jednak o moment zabicia samej siebie, chociaż od tego zaczyna się powieść. Bohaterka wskakuje do Wisły na moście w Toruniu, moim rodzinnym mieście na dodatek. I też tym się kończy. Chodzi mi o coś więcej. Jest to tytuł metaforyczny, czyli ma jeszcze jakieś inne treści ukryte, dla dociekliwych przeznaczone. Cóż on oznacza? Nic innego jak proces samozabijania, autodestrukcji, samozagłady, śmierci duchowej, która postępuje z każdym dniem. I tu posłużę się kilkoma terminami psychologicznymi. Bohaterka kieruje się głównie super ego, czyli wzorcami narzuconymi przez społeczeństwo, przez wychowanie. Zapomina o ego, tej części, która decyduje jednak o poczuciu szczęścia. Stara się sprostać pewnym wzorcom, jest perfekcjonistką i nie może zaakceptować faktu swojej nieidealności. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale tak jest z perfekcjonistami. Oni chcą być idealni, a ponieważ nie można, to odczuwają ciągłą frustrację. Tak się dzieje z moją bohaterką i ona poprzez swoją postawę życiową powoli umiera wewnętrznie, a akt zabicia samej siebie to już tylko jest efekt. Efekt tej śmierci wewnętrznej. Tyle o moim tytule, ale na koniec Wam opowiem krótką anegdotę. Okazało się, że istnieje już powieść o tym tytule i napisał ją sam Stephen King.
Postanowiłam, że następna powieść będzie miała tytuł po pierwsze optymistyczny, po drugie nie abstrakcyjny, a konkretny, czyli taki, który wywołuje jakiś obraz wyobraźni czytelnika. Po trzecie będzie tam element kobiecości. No cóż, siedziałam w czerwcu zeszłego roku na sofie z komputerem na kolanach i od czasu do czasu zerkałam w kierunku tarasu, gdzie rosła sobie piękna czerwona róża. Tytuł narzucił się sam i widzę, jest konkret i to jaki. I jest element kobiecości, jest wieloznaczność i optymizm. I na pewno będzie zapadał w pamięci. Co prawda tam jakiś krytyk wewnętrzny mi mówił banał, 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 opisany, już wszyscy to wykorzystywali, jeśli nie wszyscy, to większość. Ale zostawiłam te pesymistyczne myśli, jednak pewnego razu czytałam coś w internecie i mignął mi taki tytuł napisany kursywą Czerwona róża. W czym rzecz? Zaglądam, sprawdzam i okazuje się, że taką powieść napisał Stephen King. Nie wiem, czy taką samą, na pewno nie, ale o tym samym tytule Czerwona róża. Mam teraz do myślenia, jeszcze nie zdecydowałam, ale doszłam do wniosku, że być może łączy mnie z nim nić porozumienia metafizycznego. Bardzo bym chciała. Na razie tyle na temat tytułu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmikach.